Dzień dobry, witajcie z nowym MG HS-em, a jeżeli oglądacie ten film w momencie jego wigilijnej premiery, no to życzę Wam wesołych świąt i daję kolejny pretekst do wspaniałej, rodzinnej, świątecznej kłótni. No bo jak to jest z tymi Chińczykami? Dobrze?
Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Poprzednie wcielenie HS-a, mimo że nowe na naszym rynku, konstrukcyjnie było autem z 2018 roku, a nowy HS to zdecydowany postęp, który nadal kusi swoją niską ceną. O ile samochód testowany przez nas parę miesięcy temu był dosyć stonowany, jeżeli chodzi o wygląd, to tutaj jest zdecydowanie ładniej, bardziej europejsko. No mnie się to podoba. No i też ciekawostka, bo w tym modelu do dyspozycji mamy tylko jeden rozmiar felg, 19, są one już w standardzie. I teraz tak, auto urosło do rozmiarów stawiających go w segmencie crossoverów D, bo mamy tutaj prawie 4,7 metra długości, podobnie jak chociażby Nissan X-Trail. Jednak auto bliżej będzie wymiarem w środku jak Qashqai, podobnie będzie też z bagażnikiem. Jednak bazowy Qashqai z nieco słabszym silnikiem startuje od 138 tysięcy złotych, a tutaj 118 tysięcy złotych, 20 tysięcy mniej za naprawdę dużego i pakownego SUV-a i znacznie poprawionego względem wcześniejszego modelu, który testowaliśmy parę miesięcy temu. W ekranach już się nie ogolimy, bo sama tafla jest nieco bardziej matowa niż w poprzedniku. Nie, nie mieliśmy żadnej naklejonej folii we wszystkich testowych autach, po prostu bardzo mocno odbijało się światło z środka. No i tak, wykończenie wnętrza również uległo nieco poprawie, ale jest ono naprawdę na bardzo wysokim poziomie jak na tą półkę cenową. Można powiedzieć, że jest naprawdę solidnie. No i fotele również są bardzo komfortowe, nawet w dłuższych trasach. Poprawione jest również wyciszenie w trakcie jazdy, przez co na autostradzie jest już przyjemnie, jednak parę rzeczy się nie zmieniło. Klimatyzacja nadal jest ona manualna, no i tutaj mamy cieplej albo zimniej na dolnym suwaku, no i mniej wiatru, więcej wiatru. Nie da się tutaj tak wygodnie ustawić tej temperatury we wnętrzu. No i wczoraj z zegarkiem w ręku minęło prawie 6 minut, zanim zaczęło lecieć ciepłe powietrze przy zerze na zewnątrz. W wersji Exclusive mamy już normalną klimatyzację dwustrefową automatyczną, być może działa ona lepiej, nie mieliśmy niestety takiego auta do sprawdzenia. Ekrany mają średnie kąty widzenia, przez co widać, że ten środkowy jest nieco ciemny. W nocy ekran kierowcy świeci za to takim bladym podświetleniem i dużą ilością niebieskości. Idealnie dla wieczornego wzroku. No i środkowy ekran w naszym aucie wyraźnie ma jakby takie wypalone placki miejscami. Nie wiem, czy jest to zabieg celowy, no ale nie wygląda to za dobrze. I daje nam to auto takie pełne sprzeczności, bo czuję się tutaj trochę, jakby to był taki niedokończony produkt, mimo że nie chciałbym tego określenia używać, ale no to po prostu takie są moje odczucia.
No i też same multimedia, mimo że są przejrzyste, to miejscami są naprawdę pogmatwane.
Klimatyzacja działa tylko z głównego ekranu i musimy się za każdym razem na niego przełączać, żeby cokolwiek zmienić. Audio brzmi, jakby naprawdę zamontowano tutaj 6 radyjek z bazaru. No uszy mnie bolą, jak słuchałem muzyki powyżej 30% głośności. No i asystenci jazdy.
Wiem, zaraz ktoś powie, źle jeździsz, skoro przeszkadzają Ci asystenci jazdy. No ale jeżeli przekroczymy prędkość o 1 albo 2 km na godzinę, to zostaniemy przez samochód upomnieni. No i żeby sprawdzić to powiadomienie, patrzymy na ekran i pojawia się komunikat: skup się na jeździe. I mamy taką wspaniałą kakofonię brzęczyków dookoła nas przy każdej podróży.
Kamera wyczuje, że zmieniło się ograniczenie prędkości, mimo że nie zmieniło się, albo nagle odświeży się ograniczenie z czapy.
I znowu będzie brzęczeć, więc musimy te wszystkie opcje, jak słychać, po kolei wyłączyć w opcjach jazdy za każdym razem.
Tłumaczenia poszczególnych opcji potrafią być, inaczej tego nie określę, po prostu idiotyczne.
Zegary po angielsku Instrument Cluster, a po polsku w wykonaniu MG będzie to po prostu klaster i mamy tryb zanurzenia w klastrze, przez co wyłączamy po prostu dwa panele na tym ekranie, ale nadal mamy sporo informacji.
No i jedziemy. Kolejny temat, który podzielił ludzi pod naszym materiałem i zrzucił falę bezpodstawnej w sumie trochę krytyki.
Rżniecie tym autem jak opętani. Stek bzdur, moje pali 8 litrów. To ja Was zapytam, jak Wy jeździcie tymi HS-ami, że one Wam palą 8 litrów? 30 po mieście i stówą na autostradzie. Wyjeżdżając tym autem od importera, ujrzałem spalanie na zegarach 9,2 litra w takim cyklu mieszanym. Natomiast wyjeżdżając na autostradę, tempomat 140, 10 litrów to jest minimum, podchodziło nawet pod 11. Jeżdżąc po mieście, podobnie 11-12 przy normalnej jeździe, nie piłując tego auta. To były wyniki takie, jakie osiągałem w pół tony cięższym i 100 koni mocniejszym Volvo XC60 przy tym samym stylu jazdy.
Na obronę tego auta mogę powiedzieć, że konkurencyjny SsangYong Torres z podobną mocą spali podobne ilości paliwa, ale to jest takie kolejne tanio, ale... Bo ten silnik, jak to jednostka TGDI, nie lubi, jak się wciska w nim gaz. Dynamika również została na przeciętnym poziomie, setka w niecałe 10 sekund i czuć, że przy dociśnięciu gazu auto po prostu się troszkę męczy.
Zmieniła się nieco sama charakterystyka zawieszenia, bo moim zdaniem teraz jest nieco sztywniej, jakby tak bardziej europejsko, ale nie utraciliśmy tutaj fajnego komfortu, bo naprawdę przyjemnie się tym autem jeździ, nawet w dalsze trasy. Jest tak bardziej europejsko.
Jednak nadal za bazowe 118 tysięcy mamy kawał samochodu z LEDami przód, tył, wszystkimi szybami w prącie, dwa ekrany w środku, elektryka fotela kierowcy, bezkluczykowe otwieranie, zamykanie, a przy naszym aucie za 127 tysięcy z automatem mamy też aktywny tempomat. Jest też nadal średniej jakości kamera cofania, która czasem potrafi uruchomić się z błędnym wyświetlaniem, jak za szybko włączymy wsteczny po odpaleniu auta.
Więc po raz kolejny cena czyni cuda, no bo w cenie nawet doposażonego na maksa HS-a nadal dostaniemy bazową konkurencję. A jeżeli byśmy doposażyli konkurencję, to uzyskamy taką cenę jak w gamie MG za 270-konnego plugina.
Jednak czy jest to samochód, który dobije europejską konkurencję? Chyba nie, przynajmniej moim zdaniem jako człowieka, który nie lubi aż takich kompromisów. Za 5-10 lat możliwe. Podobną drogę przeszły auta japońskie w latach 80., później koreańskie za sprawą Kia i Hyundai'a i teraz Chińczycy również z 7-letnią gwarancją.
Widać, że Chińczycy odrabiają lekcje jednak w swój dość pokrętny i powolny sposób, bo 6 lat później kolejna generacja HS-a i znowu mamy te, moim zdaniem, niedoróbki, które były w pierwszej generacji. Jednak jak to mawiał klasyk,
Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
A co wy sądzicie o chińskiej ofensywie na rynku motoryzacyjnym, no i oczywiście o nowym HS-ie? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Jeżeli film wam się podobał, to nie obrazimy się za łapkę w górę pod nim oraz oczywiście subskrypcję naszego kanału. Pomaga nam to w rozwoju i zwiększa zasięg naszych filmów. Dane techniczne i galerię zdjęć znajdziecie na naszej stronie, link w opisie. Ja się z wami żegnam, dzięki za dziś i do zobaczenia.